Jaka ogromna szafa! Nie martwiliście się o mnie?
A co? Schowałaś się przed nami?
Nie.
Biedna Łucja schowała się i nikt tego nie zauważył. Na drugi raz, jak będziesz chciała, żeby ktokolwiek zaczął się martwić twoim zniknięciem, to musisz posiedzieć w kryjówce odrobinę dłużej.
Ale przecież nie było mnie kilka długich godzin!
A teraz mam dla was trochę prezentów. Zacznę od bobrów.